Podcast terapeutyczny. Dzień dobry, Małgosia Minta. Dorota Minta. W kolejnym odcinku, jak rozmawiamy sobie o różnych formach psychoterapii i terapii, gdzieś przewija się ten wątek, że tak naprawdę to jest cały czas ewoluująca i rozwijająca się sfera czy strefa. To, jak rozumiemy ludzką psychikę, to jak ona funkcjonuje, ale też jak możemy z nią pracować, cały czas się zmienia i ewoluuje w, wraz z tym, jak coraz więcej dowiadujemy się też o tym, jak działa nasz mózg, jak działa biochemia mózgu i w ogóle jak, jak działa człowiek. W poprzednich odcinkach op opowiedzieliśmy sobie o takich najważniejszych, najbardziej popularnych nurtach e, psychoterapeutycznych. E, niektóre z nich. E, mają korzenie kilkadziesiąt lat temu albo nawet dawniej, ale oczywiście teraz funkcjonują w już bardziej unowocześnionej formie, nie takiej swojej najbardziej oryginalnej. Ale chciałam dzisiaj z tobą porozmawiać o tych takich najnowszych nurtach, z jakimi można się spotkać szukając wsparcia u terapeutek, u terapeutów. Wiesz co, to jest chyba jedna z takich rzeczy, która mnie najbardziej fascynuje w ogóle w mm. psychologii i psychoterapii, że to nie jest taka Zamknięta i skończona nauka, że ciągle coś się zmienia, co zmusza też psychoterapeutów do nieustającej nauki, do śledzenia tego, co jest nowego. I myślę, że to jest bardzo takie ekscytujące po prostu. To jest bycie psychoterapeutą jest ciągle uczenie się nowych rzeczy. I faktycznie tak jest, że pojawiają się nowe nurty, które są przeważnie taką, um, takimi nowymi wersjami już istniejących nurtów. Czasami jest czerpanie z różnych nurtów, czasami to jest trochę bunt, tak, tak mhm. jak mówisz. Czyli czasem odgałęzienia, a czasem, czasem zaprzeczenia. Tak, że nie, i chcemy inaczej. I takim nurtem, który powstał y, z ewolucji terapii poznawczo-behawioralnej powszechniej spotykanych form terapii, przynajmniej w Polsce. Tak, ale w ogóle takiej mocnej, osa mhm. mocno osadzonej yy, szkoły psychoterapii. Yy, to jest yy, yy, po angielsku ACT, a po polsku terapia akceptacji i zaangażowania. Bardzo długa nazwa, dobrze, że jest forma ACT. Z, Tak, zdecydowanie. <laughs> I myślę, że można y, też trochę patrząc na to, jakie mamy logo na mikrofonie, porównać mhm. to, ten nurt terapeutyczny do takiej y, mody minimalistycznej. Mhm. Tam nie ma ozdóbek, tam mhm. nie ma y, koncentracji się na rzeczach małoważnych. Mhm. Jest taka czysta forma i funkcjonalność. To jest trochę coś takiego. Ale jak to się prze? Ma Wiesz, co to jest tak, świadomie? że y, akt. Stawia znowu na człowieka i stawia na to, na jego wolę i chęć do zmiany, i chęć do działania, i do brania odpowiedzialności. I że akt jest takim koncentrowaniem się na tym, co jest naprawdę ważne w życiu. Myślę, że to też jest takie znamienie czasu, tak? Czyli kryzysu klimatycznego, licznych kryzysów, które się dzieją wokół nas cały czas. cały czas. I my szukamy takich filarów, które mogłyby nam dać poczucie stabilizacji i szukanie jakichś priorytetów. Tak? Zdecydowanie tak. I myślę, że y, to takie porównanie do tego, że my koncentrujemy się na tym, co jest tu I teraz, że y, akceptujemy, że czasami możemy mieć trudne myśli, że możemy mieć trudne emocje, to akt nauczył nas, albo prekursorzy aktu mm -hmm. nauczyli nas mówić o tym, że nie ma złych emocji, tylko są trudne mm -hmm. i że my mamy prawo do smutku, do złości, do wściekłości, do żalu. Nie ma co z nimi walczyć, nie tak, ma albo co z udawać, że ich nie ma. Ani jedno, ani drugie nie jest dla nas dobre. Y, to jest y, ta terapia uczy nas takiej elastyczności, mhm. czyli jak spojrzymy na biznesowe teksty, to tam, gdzie jest o rezyliencji mowa, mhm. czyli takim umiejętności z odnalezienia się w różnych sytuacjach, mniej lub bardziej kryzysowych, to to jest właśnie e, idea przyświecająca e, terapii akt. To jest takie połączenie... Właśnie koncentracji na wartościach, na zaangażowaniu się w to, co robimy, ale też takiego wglądu w siebie. Tam są też w terapii akt, są elementy e, relaksacji, pracy z ciałem, z oddechem. E, I to jest też terapia średnioterminowa, czyli taka trwająca mhm. kilka miesięcy. To nie jest terapia ciągnąca się latami. Czy to jest taka terapia do rozwiązywania jakichś jednych konkretnych problemów, czy raczej taka która pozwala nam bardziej ustrukturyzować siebie, powiedzmy, od środka, znaleźć w sobie... Czy jest na przykład na takie momenty, kiedy czujemy się trochę bezsilni albo mhm. trochę zagubieni, to właśnie tacy, że nie, nie możemy znaleźć jakichś takich kotwic w funkcjonowaniu, co może się przekuwać na, na nie wiem, na jakieś nasze zaniepokojenie. Nie, wiesz, co to jest tak, że um, akt jest taką um, pracą z emocjami, która się dzieje tu i teraz, um, ale um, raczej chodzi o to, że um, zmagamy się z czymś konkretnym. Ale to już nie będzie taki problem, jakiś kryzys, że mam konflikt w pracy. Mhm. Tylko tą konkretną rzeczą są na przykład zaburzenia lękowe. Mhm. Ale mogę sobie powiedzieć. Ja mam prawo czasami się czegoś lękać. Mhm. Owszem, wzbudzają we mnie lęk i niepokój pająki, ale ja się nauczę ten lęk okiełznywać i znajdę sobie y, takie działania, które, które mi pozwolą funkcjonować. To są y, terapia, akt też się sprawdza czyli ta terapia zaangażowania. I akceptacji sprawdza się też paradoksalnie w y, terapii uzależnień. Mm -hmm. Czyli to wszystko, gdzie mówimy osobom uzależnionym, że muszą powiedzieć sobie, żeby w ogóle ruszyć z miejsca. Mm -hmm. Tak, jestem chora, jestem chora na alkoholizm, jestem chora na y, uzależnienie od hazardu, jestem chora na uzależnienie od seksu. Tak, co nie znaczy, że w tym tkwie. Mm -hmm. I żeby wyjść... Może mam się jakoś umniejszać, znaczy, albo, inaczej, że mam się czuć fatalnie. Że jestem gorsza, bo mm -hmm. jestem chora. Nie, jestem chora na alkoholizm, ale żeby ta choroba była w remisji i to trwale w remisji, muszę się zaangażować. Mm -hmm. Nikt za mnie tego nie zrobi. Mm -hmm, mm -hmm. To jest też taka terapia, która zakłada, że my bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, za swoje działania. Myślę, że to też jest y, ważne, ale też ona jest przydatna w takich... Y, Momentach, kiedy my trochę chcemy poszerzyć swoje spektrum rozumienia siebie i świata, mhm. kiedy chcemy się skupić też na, na takich działaniach, um, właśnie uczenia się, rezyliencji takiej osobistej, takiej równowagi wewnętrznej. To mhm. też ta e, terapia jest użyteczna. Nurtem e, takim stosunkowo nowym, e, który też wyszedł, e, czy swoje korzenie ma w e, terapii. Poznawczo-behawioralnej jest terapia dialektyczno-behawioralna, czyli DBT. To jest terapia zdecydowanie bardziej długoterminowa niż terapia Akt. To jest terapia, która wchodzi głębiej w nas, która wchodzi głębiej w nasze, w nasze relacje, w nasze emocje. I tak, jak w akcie mamy zaangażowanie, to tutaj mamy nastawienie na zmiany. Czyli celem tego działania z psychoterapeutą jest zmiana, ale taka zmiana pogłębiona, dotycząca pełnego spektrum naszych zachowań i naszych myśli. Czyli jest bardziej globalna. Bardziej dzisiaj. globalna, bardziej pogłębiona. Natomiast i też na pewno ona jest częściej stosowana w takich sytuacjach pracy klinicznej, czyli wtedy, kiedy mamy. Pracy z osobami z zaburzeniami osobowości typu borderline, kiedy mamy osoby, które mają tendencje do samookoleczania i myśli samobójcze, to jest praca z osobami z PTSD, czyli zespołem stresu połorazowego, czyli już bardziej skoncentrowana na takim pogłębionym działaniu, ale też na takim wypracowywaniu wspólnie z pacjentem y, konkretnych działań, konkretnych y, y, pomysłów na zmianę, które pozwolą poradzić sobie z tymi y, problemami, z którymi się zmaga pacjent, trudnymi, jak powiedziałam. Uh -huh, uh -huh. Trzeci nurt, o którym chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć, to. I wiesz co? Tym razem chciałabym Cię trochę ja zaprosić do rozmowy o kolejnym nurcie, który ma swoje korzenie w terapii poznawczo-behawioralnej, ale bardzo mocno czerpiącej jednak też z innych nurtów terapeutycznych, to jest terapia schematów. Mhm. I to jest tak trzecie, Trzeci nurt takiej kolekcji. Mhm. Tych dzieci terapii, klasycznej w mhm. terapii poznawczo-behawioralnej, to jest terapia, która sięga do przeszłości. Mhm. To nie jest terapia, która działa tylko tu i nad tym, co tu i teraz. Więc nie jest to terapia, która się zajmuje tylko e, kryzysem na przykład albo jakimś zaburzeniem, które się pojawiło tu i teraz. To jest terapia, która. Przez określenie schematów, które zostały utrwalone w naszej przeszłości, przez zdefiniowanie wzorców, które gdzieś spotkaliśmy i których nauczyliśmy się w przeszłości. To funkcjonujemy tak, a nie inaczej. I... To mi trochę przypomina jakieś, tak pobrzmiewa trochę jak terapia psychodynamiczna. To jest tylko pozorne podobieństwo do mm -hmm. terapii psychodynamicznej, bo ona wychodzi jednak z nurtu poznawczo-behawioralnego, ale nie, nie lekceważy też tego, co zauważyli inni. Mm -hmm. Nie oszukujmy się, nasza przeszłość, nasze doświadczenia z przeszłości mają wpływ, jak my funkcjonujemy, jak postrzegamy świat, jak reagujemy na pewne zdarzenia. I często te schematy, które są utrwalone prze, u nas w dzieciństwie determinują nasze wybory, nasze zachowania i w związku z tym są źródłem jakiegoś niepokoju czy dyskomfortu yy, życiowego. Tak? I lekceważenie, udawanie, że przeszłość i dzieciństwo nie mają wpływu na naszą dorosłość, myślę, nie jest rozsądne i chyba już teraz nikt w sposób ortodoksyjny tego nie, nie mówi w, w żadnym nurcie terapeutycznym. Więc. I jak wygląda takie, taka terapia? Bo mówię, że y, polega ona na szukaniu z terapeutą, zaglądaniu trochę do przeszłości, i szukania jakichś sytuacji, które utrwają na nas schematy postępowania czy schematy reagowania. Dobrze to rozumiem? Tak, ale my ich szukamy po to, żeby jest. Zidentyfikować i świadomie odrzucić. Mhm. Czyli jeżeli y, na przykład y, mieliśmy mamę, która była wysoko lękowa, i cały czas nam mówiła, nie wychodź sama, nie dotykaj, bo się skaleczysz, nie ruszaj tego, bo y, upadnie ci na nogę, nie ufaj innym ludziom i wdrożyła nam ten schemat braku zaufania i takiej skłonności do izolacji, to jeżeli ten schemat Funkcjonowania, też przy, przygląd poprzez przyglądanie się życiu matki, yy, zrozumiemy, to będziemy mieć siłę yy, na, na to, żeby yy, go odrzucić, i na innych podstawach, trwalszych, wynikających już z naszej takiej autonomicznej, yy, wewnętrznej potrzeby, zbudować i poczucie bezpieczeństwa, i poczucie takiego yy, bycia stabilnym i zaakceptowanym. Um. Dla kogo taka terapia jest? No, dla mnie to też znowu gdzieś się przemawia. Uh -huh. e, powiem, ma to sens, no, ale czy wszystko, o czym mówimy, ma, ma to sens? E, ze mną w każdym razie rezonuje e, takie podejście do rozumienia e, naszych zachowań albo e, podstaw, czy przyczyn e, jakichś naszych nie wiem, problemów, czy dyskomfortów psychicznych. E, dla kogo taka terapia najbardziej jest, albo w jakich sytuacjach, ale też dla jakiej osobowości? Przez to, że ona integruje trochę y, i to, co odkryła terapia psychodynamiczna i klasyczna, poznawczo-behawioralna, ale też gestalt. To ona jest y, po pierwsze terapią długoterminową ale też jest terapią dla osób z problemami naprawdę głębokimi, czyli to są osoby z zaburzeniami osobowości. Znowu ten wspomniany mm -hmm. wcześniej Borderline, typ zaburzeń Borderline. To są osoby z taką chroniczną, nawracającą depresją, z pogłębionym, uogólnionym lękiem. To są osoby z dużymi trudnościami w relacjach, takie też często to jest połączone z lękiem. Ale też y, osoby, które doznały jakichś traumatycznych doświadczeń w dzieciństwie, były ofiarami przemocy, były świadkami jakichś dramatycznych zdarzeń. Yy. Terapeuci tego nurtu też mówią, że to jest taka trochę terapia yy. taka ostatnia deska ratunku. Mhm. Rzeczywiście trochę żartuję, ale faktycznie tak jest, że jak opowiadają moi koledzy i koleżanki, z którymi zresztą współpracuję gdzieś tam na co dzień u siebie w instytucie, że stosują klasyczne rozwiązania terapii poznawczo-behawioralnej i dochodzą do ściany, i uruchomienie czy poszerzenie w miarę szybko mhm. tego spektrum działania właśnie o. Koncepcję terapii schematów pozwala jednak ruszyć do przodu mhm. i zawalczyć o dobrostan y, pacjentów. Natomiast trzeba pamiętać, że to nie jest terapia, która daje takie na pstryk mhm. rozwiązanie. To nie jest terapia, że przychodzimy po konkretne rozwiązanie tu i teraz i y, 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 terapeuta y, nam powie to teraz proszę 10 minut dziennie ćwiczyć w określony sposób i od razu będzie pani bardziej lepiej funkcjon funkcjonowała w pracy. To, to nie jest tak. Tam nie ma y, natychmiastowej interwencji. Mm -hmm. Dlatego często y, terapia schematów pojawia się na przykład po działaniach interwencji kryzysowej. Czyli wtedy, kiedy interweniujemy kryzysowo, mamy 3-4 spotkania i trochę wspieramy gasimy pożar, gasimy pożar mm -hmm. i otwieramy trochę drzwi do pogłębionej pracy, to wtedy właśnie terapia schematów jest czymś. Y, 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 ważnym Na pewno tutaj nie mogą wchodzić w taką, nie będą rezonowały takie osoby, które nie chcą pracować nad y, sprawami z dzieciństwa. Y, I na pewno takie osoby, które o, potrzeb którym potrzebna jest y, natychmiastowa interwencja, to wtedy sięgniemy... Natychmiastowy efekt. Tak? tak, ale to sięgniemy, osiągniemy... Na szczęście mamy wybór. Mhm. Mamy terapię skoncentrowaną na rozwiązaniach. I znowu to bywa tak, że rozwiążemy jakiś konkretny problem, z którym się mierzy e, pacjent, a potem możemy, on może mieć poczucie: Aha, to z tym sobie już radzę, chcę to pogłębić, chcę działać dalej. Um, jak tak, wychodzi na to, że nie dość, że te. Różne nurty czasem wychodzą z podobnych korzeni czy z, z podobnych podstaw. Oczywiście różnie ewoluują, się zmieniają. E, też często mam wrażenie, trochę się przenikają albo korzystają z podobnych narzędzi, ale obudowują je e, trochę innym też myśleniem o człowieku, e, po prostu i o jego e, zachowaniu. E, natomiast e, podoba mi się, że jest tego taka. Duża różnorodność, mówiąc w skrócie, że nie ma jednej terapii, czyli jednego sposobu. I chyba bardzo ważne jest to, o czym mówiłyśmy na samym początku, że to jest tak, że trzeba znaleźć trochę swój nurt. Też podejrzewam, że dobry terapeuta pozwoli nam doradzić, w czym najlepiej. Jego zdaniem, jej zdaniem, co najlepiej nam pomoże i najszybciej, i najefektywniej, będzie najbardziej adekwatne do sytuacji, e, z jaką w ogóle u terapeutki czy u terapeuty się e, pojawiamy, czy problemem. E, ale to też pokazuje, że no to spektrum narzędzi, czy sposobów, czy podejść jest naprawdę na tyle różnorodne, że niezależnie od naszej osobowości, czy rodzaju problemu. E, Zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. Zdecydowanie tak i to na szczęście. Tak. W którymś momencie naszych rozmów porównałaś trochę nasze działania do, do medycyny, to jest tak, że psychika człowieka, nasze emocje, nasza osobowość są tak skomplikowane, że nie ma jednego dobrego specjalisty, który zajmie się wszystkimi. Są ludzie, którzy mogą pomóc w określonych momentach. Po, pomóc w określonych potrzebach czy w określonych sytuacjach trudnych. A są tacy, którzy pomogą kiedy indziej i gdzie indziej, ale też jest tak, że y, często mam, najpierw chirurg leczy nam złamaną nogę, a potem idziemy do rehabilitanta, żeby nam pomógł powrócić do pełni sił. I z terapią też często tak jest, że mamy interwencję kryzysową, terapię sk skoncentrowaną na roz rozwiązaniach czy systemowo, a potem możemy iść dalej, robić tą rehabilitację i dojść do pełnej, najlepszej możliwie naszej kondycji psychicznej. I znaleźć w sobie nowe siły. Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję.